Towarzystwo Inteligentnej Młodzieży i Fundacja Edico zaprasza do projektu Polecamy książki naszym uczniom. Staszek Dutka, nasz dzisiejszy gość, autor książek i polonista. Staszku, świetne lekcje, wielu uczniów, którzy czyta. Jak to robisz, co polecasz swoim uczniom i co byś dzisiaj polecił ósmoklasistom?
Pomyślałem sobie, że dzisiaj przyniosę i pokażę tę książeczkę. I nie było już nikogo, Agaty Christie, czyli klasyka, chociaż myślę, że nasze pokolenie zna tę książkę pod zupełnie innym tytułem.
Czyli klasyka. To prawda?
Dziesięcioro Murzynków.
Dziesięcioro murzynków.
Dziesięcioro Murzynków. Ta książka przez 100 lat nazywała się, miała tytuł Dziesięcioro Murzynków. Poprawność polityczna zmusiła spadkobierców praw autorskich Agaty Christie do zmiany tytułu.
Do zmiany tytułu. Mhm.
Po angielsku, po amerykańsku wiesz, jak to brzmi?
Nie?
Ten Little Niggers.
Okej.
A w języku amerykańskim, w języku angielskim nigger to jest tak jak po polsku czarnuch.
Tak.
Nie, znacznie mocniej.
Tak, czyli nie. Czyli to niemożliwe.
Tak, to słowo zostało usunięte z języka amerykańskiego, stąd mamy i nie było już nikogo.
Dobrze, skąd ten pomysł na książkę? Zawsze Ci się podobała, czy...
No wiesz, ja jak mam przed sobą listę lektur obowiązkowych, to próbuję ją poprzekładać tekstami, które będą bardziej współczesne i wiem, że rozpalą wyobraźnię moich uczniów.
Mhm.
Nie pamiętam, jak ona do mnie trafiła.
Tak. Jest już od dawna, rozumiem, tak?
Nie pamiętam, jak ona do mnie trafiła. Wiem, że w którymś momencie ją zaproponowałem swoim uczniom.
Mhm. Mhm.
Ciekaw byłem reakcji i pamiętam, jak jeden z nich podszedł i do mnie powiedział tak: Panie Staszku, to była najlepsza książka, jaką w życiu czytałem.
O, świetne, tak.
I wiesz, że ten chłopak zrobił karierę? Ostatnio napisał scenariusz filmu Boże Ciało.
O, brzmi nieźle.
Walczyli do Oscara. A zaczęło się wszystko od tej książki. Mam nadzieję, że nie obrazi się, że jego tutaj osobą reklamuje tę książkę. Ale potem to zdanie, to była najlepsza książka, jaką czytałem, pojawiało się często, więc wiedziałem, że ta książka musi być w repertuarze moich szkolnych lektur.
Znakomita rekomendacja. W takim razie co ujmuję, bo rzeczywiście Agatha Christie to niezwykle płodna autorka. Dlaczego wybierasz tą książkę? Co się tak podoba? Jak myślisz?
Wiesz co, bo po pierwsze ona oczywiście dostarcza czegoś, co chyba wszyscy lubimy, mianowicie wprowadza w trans.
Mhm. Tak.
Bo Agatha Christie pisze językiem potocznym, ale z taką bardzo dużą klasą, ale jednak jest to język potoczny.
Mhm.
Agatha Christie ma ciekawą intrygę i
Trzyma w napięciu, co...
trzyma w napięciu. No i No i to jest chyba uznawana za najlepszy kryminał Agaty Christie, ta książka.
Mhm. Nawet ci, którzy nie przepadają za kryminałami, a kiedy się trzeba poznać i wiele osób właśnie zaczyna od klasyki i wtedy to jest, wiemy, że dobry wybór. Co w takim razie w tej książce niezwykłego?
Wiesz co, bo to też jest ciekawe, dlaczego właściwie to się na przykład młodym ludziom bardzo podoba.
Mhm.
Bo nie jest tutaj nie ma tutaj takiego klasycznego schematu, jaki jest w powieści detektywistycznej, bo w powieści detektywistycznej mamy detektywa, takiego Sherlocka Holmesa, tak?
Tak.
I jego pomocnika, asystenta, i oni razem rozpracowują zagadkę, która się pojawiła, prawda?
Asystenta, tak. Kto zabił, oczywiście, tak.
Kto zabił, jak do tego doszło, jakie były motywy morderstwa.
Tak.
A tutaj mamy
Mhm.
bohatera takiego zbiorowego. Jest grupa 10 osób i każdy z nich, uwaga, każdy z nich jest potencjalnie detektywem, bo się pojawiło morderstwo i każdy z nich jest potencjalnie mordercą.
I? Mhm. Mhm. Tak.
I nikt do końca z nich nie wie, może nie powinienem spoilerować, ale nikt się nie dowie, kto jest mordercą.
Tak, czyli to oryginalne bardzo, po pierwsze.
Tak. To jest niesamowite, prawda? W ogóle na podstawie tej książki powstały gry komputerowe i niektórzy, mój syn na przykład najpierw grał w grę, a dopiero potem przeczytał książkę.
Mhm. Przeczytał książkę. Jeśli komuś się spodoba ta książka, to co byś polecał jeszcze tej autorki?
Dobrze, że zadajesz mi to pytanie, bo zdarza mi się, że jak przerabiam ten tekst w klasie z uczniami, to potem mam telefon albo SMS od rodzica i on się mnie pyta, co jeszcze mógłbym polecić Agaty Christie, bo jej córce się to bardzo spodobało.
Mhm. Mhm.
Agata Christie napisała mnóstwo kryminałów. Czy mogę wskazać jakieś tytuły, po które ona mogłaby sięgnąć? Co pokazuje, że to jest w ogóle dobra metoda, bo sprawia, że ktoś, kto przeczytał jedną książkę, przeczyta jeszcze 10 innych tego autora.
Mhm. I co w takim razie? Jaki tytuł przychodzi ci do głowy?
Wiesz co, na pewno Morderstwo w Orient Expressie.
Tak jest.
Ja lubię bardzo Śmierć na Nilu.
Mhm.
Moi uczniowie sami podpowiadali mi książki. Czytałem z nimi Morderstwo na polu golfowym.
Mhm.
A mam takiego ucznia, który przeczytał wszystko. I jak go się pytałem, co konkretnie polecasz, on odpowiadał wszystko.
Wszystko, tak.
Którejkolwiek książki Agaty Christie nie weźmiesz do rąk, ona cię wciągnie.
Tak. W takim razie polecamy Agatę Christie, szczególnie książkę i zacznijcie od niej może I nie było już nikogo, ponieważ
Ponieważ Ponieważ wprowadza czytelnika w trans,
Mhm.
ponieważ jak przeczytasz ten kryminał, to będziesz chciała czytać następne kryminały tej autorki. I ponieważ to jest jedna z najlepszych jej książek. Nie wiem, czy wiesz, że została umieszczona w zbiorze, wiesz, bo to kiedyś było wydawane w zbiorze, w Bibliotece Gazety Wyborczej, jako taka jedna z najważniejszych książek wszechczasów, tak?
No i tak. Lepszych powieści, tak. Książek wszechczasów.
Wydana w sposób, tak, jako takie nobliwe dzieło. Także i wielka sztuka, i dużo rozrywki w jednym.
Cała przyjemność. Polecamy. Więcej propozycji na stronie www.fundacjaedico.pl. Dziękuję bardzo.
Dzięki.